Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na ostatnim już w tym roku wtorku z finansami. Tak, tak, dwa tysiące dwudziesty minął jak z bicza strzelił i trzeba brać się za planowanie kolejnego roku. Słuchajcie, no nie ma co kryć, epidemia COVID dziewiętnaście sprawiła, że to był przedziwny rok. Mam wielką nadzieję, że ominęły Was przykre doświadczenia związane z wirusem, że zarówno Wy, jak i Wasi najbliżsi cieszycie się dobrym zdrowiem. I wiem też z otrzymywanych od Was maili, że wiele osób w tym roku straciło pracę albo obawiało się o utratę pracy, no i że jak nigdy dotąd przydały się te nasze odkładane, e, solidne finansowe poduszki bezpieczeństwa. Jestem bardzo dumny z tego, że pomimo tych przeciwności nie ustawaliście w takim konsekwentnym dbaniu o własne finanse. Wierzę głęboko, że ten nadchodzący rok będzie zdecydowanie lepszy i że no, dzięki szczepionce za kilkanaście miesięcy wirus będzie już tylko mglistym wspomnieniem. Najbardziej, najbardziej w przyszłym roku liczę na to, że już nic nie pokrzyżuje moich planów osobistego spotkania z wami. Kurczę, no bardzo, naprawdę bardzo mi tego brakuje. I no, w tym roku mieliśmy już gotową jesienną trasę po szesnastu miastach wojewódzkich, mieliśmy rezerwację w Och Teatrze i nawet potwierdzonych prelegentów na takie wielkie spotkanie F B O w Warszawie. No ale niestety ten wstrętny, paskudny wirus namieszał i mogłem sobie pojeździć tylko palcem po mapie. Ale coś mi mówi, że ten przyszły rok będzie zdecydowanie lepszy. Mam taki rytuał, że w każdym roku staram się, aby końcówka grudnia i początek stycznia były dla mnie takim czasem wyciszenia, przemyśleń, bardzo świadomego planowania działań na kolejny rok. I robię tak, bo chcę mieć pewność, że dobrze wykorzystam każdy dzień mojego jedynego życia. A dlaczego? No już wam pokazuję. Bo od wielu lat towarzyszy mi w głowie taka zabawna wizja, że widzę z siebie, jak, jako taki stary dziadek, siedzę sobie w bujanym fotelu, przeglądam album ze starymi zdjęciami, wycinkami z gazet, no i tak uśmiechając się w myślach do siebie mówię sobie, kurczę, ależ to było wspaniałe życie. Tyle miłości, tylu wspaniałych ludzi, tyle fajnych i wartościowych rzeczy udało się zrobić. Super, że miałem odwagę, by tego wszystkiego spróbować. No i potem przewracam sobie stronę tej mojej gazetki i widzę taki oto wycinek na temat mojej firmy. I w tym wycinku czytam tak. Dzięki konsekwentnej działalności F B O Polacy należą dziś do grona najlepiej wykształconych pod względem finansowym narodów. Podejmują mądre i świadome decyzje finansowe. Poziom prywatnego zadłużenia jest najniższy w Europie. Systematycznie rosną ich oszczędności. Populiści obiecujący złote góry bez źródeł finansowania nie mają szans w żadnych wyborach. To jeden z najszybciej bogacących się krajów na świecie, z ciągle rosnącym poziomem szczęścia. No, pewnie wtedy nie będzie już wycinków z gazet, a te albumy ze zdjęciami będę przeglądać na jakimś dostosowanym do moich starych oczu tablecie, ale mniejsza o formę. Fajnie byłoby coś takiego przeczytać o swojej firmie, prawda? I właśnie w czasie takiego grudniowego wyciszenia trzy lata temu, w dwa tysiące siedemnastym roku, spacerując wtedy po pustych polach Wielkiej Brytanii, sformułowałem bardzo konkretną misję dla mojej firmy.
Ta misja na początku naprawdę bardzo mnie przerażała, ale teraz każdego dnia dodaje mi skrzydeł. Wiem, że znacie ją na pamięć, ale zapewne jest wśród nas ktoś nowy, więc jeszcze tej misji nie poznał. I tam, ta misja brzmi tak. Uzbroić piętnaście milionów Polaków w wiedzę i narzędzia, które skutecznie pomogą im zadbać o własne finanse, by mogli się bogacić i realizować swoje pasje. Dlaczego właśnie tak? Ja wiem, że brzmi to trochę pompatycznie, ale każde słowo naprawdę dobrze sobie przemyślałem. Zobaczcie, to jest tak, piętnaście milionów Polaków. Dlaczego tyle? No mamy nieco ponad piętnaście milionów gospodarstw domowych w Polsce, ale ta liczba rośnie, bo przybywa takich pojedynczych gospodarstw, się dzieciaki wyprowadzają od rodziców, zakładają swoje rodziny. Wierzę, naprawdę wierzę, że jeśli w każdym domu będzie choć jedna osoba, która wie, co robić z pieniędzmi, no to efekt będzie spektakularny. Stąd tych piętnaście milionów. Druga rzecz, wiedza i narzędzia. Chcę publikować artykuły, nagrywać podcasty, filmy. Chodzi o to, żeby szerzyć wiedzę, tworzyć też praktyczne kursy, książki, w takie materiały, które efektywnie pomogą wdrożyć tę wiedzę w życie. Kolejna rzecz, skuteczna pomoc. To ma być skuteczna pomoc, dlatego nieustannie szukam cały czas jakichś takich prostych, zrozumiałych dla każdego sposobów oszczędzania i inwestowania i promuję te metody, które naprawdę działają. Jednocześnie staram się Wam też pokazywać osoby z krwi i kości, naszych czytelników, którym ta sztuka się udaje. Mówię tam o bogaceniu się. Dlaczego? Bo uważam, że mądre, spokojne bogacenie się to powinien być jeden z celów każdej rodziny. To spokojne bogacenie się niesie ze sobą mnóstwo wspaniałych, korzystnych zmian w naszym życiu. Za to bieda, bieda wyniszcza i zatruwa życie. No i wreszcie kończę mówiąc o pasjach i marzeniach, bo kurczę, no właśnie po to się bogacimy, żeby nie musieć potem myśleć o pieniądzach, tylko o tym, jak się rozwijać, jak spełniać marzenia i jak żyć pełnią życia. Fajnie jest mieć misję, ale jeszcze fajniej jest ją realizować i ja bardzo lubię pierwszą część filmu Matrix, bo tam pada wiele takich ciekawych, filozoficznych stwierdzeń i jednym z nich, takim, które wiele lat temu utkwiło mi chyba na zawsze w pamięci, są słowa Morfeusza, które skierowane są do Neo.
There's a difference between knowing the path and walking the path.
Czyli istnieje różnica pomiędzy znajomością właściwej drogi, a podążaniem tą drogą. I obiecałem sobie, że moja ta szalona misja nie pozostanie tylko na papierze, że zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby z każdym kolejnym tygodniem, miesiącem, rokiem być bliżej jej realizacji. No to zobaczmy, jak to wygląda pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku. Przyznam Wam bardzo szczerze, że nie mam jeszcze takiego dobrego pomysłu na policzenie tych piętnastu milionów Polaków, którym chcę pomóc. Więc jeśli macie jakiś pomysł lub jakąś sugestię, jak tego dokonać, to z największą przyjemnością zapoznam się z nimi. Ale na razie koncentruję się po prostu na takim bardzo konsekwentnym budowaniu naszej społeczności. No i oto kilka wybranych statystyk, na które zerkam sobie pod koniec każdego roku. Ten rok był naprawdę pracowity. No, powstała jedna, ale konkretna książka o inwestowaniu, Finansowa Forteca. Jeśli ktoś jeszcze nie widział, <laughs> taka oto cegiełka, ale myślę, że wszyscy ją doskonale znacie.
trzydzieści dwa wtorki z finansami do tej pory poszły na Facebooku na żywo. Na blogu ukazało się pięćdziesiąt artykułów. pięćdziesiąt pięć filmów zostało opublikowanych na YouTubie, no i nagrałem też trzydzieści cztery odcinki podcastu. W dwa tysiące dwudziestym roku ponad milion dwieście tysięcy nowych osób, które zajrzało na blog Finanse Bardzo Osobiste i stabilnie średnio około stu tysięcy czytelników miesięcznie, sto do stu pięćdziesięciu, to się waha w zależności od miesiąca. Jeżeli chodzi o Facebooka, to już jest pięćdziesiąt pięć tysięcy sto dwadzieścia jeden osób, które śledzą finanse bardzo osobiste i dziewiętnaście tysięcy przybyło w dwa tysiące dwudziestym roku. Jeśli chodzi o YouTube, tutaj są, jest taki wykres nowo pozyskiwanych subskrypcji, ale w tym roku przybyło sześćdziesiąt pięć tysięcy subskrybentów kanału na YouTubie i zbliżamy się powoli do stu tysięcy. Myślę, że to pęknie najpóźniej w styczniu. sto tysięcy osób na YouTubie. Nie spodziewałem się tego, że ten kanał będzie tak intensywnie działał. Jeżeli chodzi o podcast, bo jak wiecie, te materiały publikuję też w formie audio. Już ponad dwa miliony odsłuchań, z czego sześćset trzydzieści cztery tysiące pięćset dziewięćdziesiąt pięć to jest rok dwa tysiące dwudziesty. Bardzo Wam dziękuję, kochani. To, o co proszę Was we wstępie do podcastu, o krótką recenzję na Apple Podcast, bardzo, bardzo pomaga mi docierać do nowych osób. Jestem Wam za to bardzo wdzięczny. Co jeszcze mamy? No jeśli chodzi o subskrybentów newslettera, to w grudniu przekroczyliśmy trzydzieści tysięcy, już jest blisko trzydzieści dwa tysiące. Tutaj też coraz więcej osób przybywa. Ruszyłem też z Instagramem, chociaż to zupełnie nowe dla mnie medium, więc w cztery miesiące cztery tysiące trzysta sześćdziesiąt siedem osób, to też bardzo konkretna grupa. czternaście tysięcy dwieście osób w naszej grupie inwestycyjnej Finansowa Forteca, jak inwestować skutecznie i mieć święty spokój. To jest oczywiście grupa na Facebooku. No i oczywiście na koniec dwadzieścia dziewięć tysięcy trzysta cztery egzemplarze Finansowej Fortecy, które już są u Was w domu, gdzieś tam leżą na półce albo na biurku i wielu z Was już tę książkę przeczytało. Słuchajcie, no te statystyki są oczywiście jeszcze bardzo dalekie od poziomów, które pozwolą mi dotrzeć do piętnastu milionów Polaków i przede mną, przed moim zespołem jeszcze bardzo, bardzo daleka droga, przynajmniej tak długa jak na tym zdjęciu. Ale ja bardzo wierzę, że kropla drąży skałę, że krok po kroku będziemy w F B O robić wszystko, żeby tę misję realizować. Nie wiem, czy zajmie to jeszcze dziesięć lat, czy dwadzieścia lat, ale naprawdę wierzę bardzo głęboko, że jeśli w konsekwentny sposób będę wraz z moim zespołem pomagał Wam w dbaniu o własne finanse, to to moje wielkie marzenie w końcu się ziści. Ale wiem również, że nie spełnię tego marzenia bez Waszej pomocy. Stąd moja wielka, ogromna prośba dzisiaj do Was. Potrzebuję, kochani, około dziesięciu minut Waszego czasu. Po wtorku z finansami, czy po obejrzeniu tego filmu, po przeczytaniu artykułu, na blogu czeka taka krótka ankieta. Ankieta, która bardzo pomoże mi mądrzej zaplanować dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Chcę zebrać od Was po prostu konkretne, liczbowe i też w takich otwartych pytaniach konkretne informacje i sugestie, co mogę robić dla Was lepiej, co robić krócej, co dłużej, jakie tematy poruszać, jakie sobie odpuścić. Wiecie, ja mam głowę pełną pomysłów, ale w naturalny sposób gdzieś ten mój mózg wędruje w te tematy, które najbardziej gdzieś mnie w danym momencie pociągają, a wy możecie potrzebować jeszcze innych rzeczy, więc będzie, będę wam bardzo, bardzo wdzięczny, jeśli poświęcicie tych dziesięć minut, wejdziecie na blog, tam już w tej chwili jest opublikowany artykuł i jest możliwość, żeby po prostu króciutko odpowiedzieć na parę pytań, które to będzie naprawdę super, super pomocne i będę wam za to bardzo, bardzo wdzięczny. Na pewno na początku roku ukaże się fajny wywiad z Jackiem Kłosińskim na temat planowania, bo początek roku to jest dobry czas na to. Ja tak jak mówię, teraz się wyłączam, wyciszam. Najpewniej wtorek z finansami odbędzie się dopiero dwunastego stycznia. Tak mam rozplanowany czas na to, żeby wszystko dobrze przygotować i rozplanować. Ostatnia informacja, słuchajcie, no po prostu chciałem wam bardzo, bardzo podziękować. Podziękować wam, podziękować wam za ten rok. Podziękować z całego serca za każdą chwilę, którą spędziliście ze mną, czy to na wtorkach z finansami, czy na YouTubie, czy na blogu. Wasza obecność bardzo dużo dla mnie znaczy. No, bez was nie byłoby po prostu F B O. Także życzę wam zdrowych, radosnych świąt Bożego Narodzenia i z całej siły trzymam kciuki, żeby dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok był dla was i dla waszych rodzin takim cudownym okresem wielu spełnionych marzeń. Do zobaczenia i do usłyszenia w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Trzymajcie się.